No szkoda.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcineczku na mapce Grafton Farmhouse Event świąteczny Phasmophobii. Gramy w niezmiennym składzie z Paxo, z Majusiofą i z Alexą. Siemanko, witajcie.
Hej, gramy z Maxo.
Siema, siema.
Krótkie ładowanie i zaczynamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Zobaczymy, gdzie się ukryły te nasze małe bałwanki. Tak szkoda, że śniegu ogólnie nie ma na mapach.
Mhm.
Jak na mapie to też by jednak obciążenie dla temu, nie?
No to by w ogóle ten.
Lagi. O, jesteśmy.
<laughs> No właśnie, mamy wanie.
Panie. Biorę smudge'a, biorę zapalniczkę. Czekajcie, trochę muszę ściemnić to, bo normalnie za mocno daję w gały.
Oglądam sobie pewnego streama.
Tak?
Dobra, mamy tutaj.
Pewnego źródła.
Dobrze.
I tam na całym czacie wszyscy piszą Bessie nie żyje.
No.
I tak o co chodzi?
Mhm.
Mamy to tutaj. Na dachu nie ma? Dobra, idę do domku jakby co.
O, tu jeden artysta jest. Przy tym fortepianie siedzi.
Gdzie tutaj jest? A korki w sumie?
Olala.
Nie sprawdzałem. Idę tam zobaczyć pokój rodziców.
Chodź, chodź zobaczyć bałwana w garku. W kuchni.
Poczekaj, czekaj. W kuchni, tak?
Tak.
Gdzie tu nie ma korków. Nie ma koreczków.
Idę zobaczyć na górze.
Czekaj, dobra, mam korki.
Dobra.
Na dole są.
Idę zobaczyć tego garka.
No chodź.
Garnuczka. Pokaż. A tutaj jesteś! Co za wariat. Czemu nie ciepło?
Zupa.
Bałwana. Dobra, uwaga. Bam. Dźwięk wydał. Dobra, idę na salony. Trzy bałwanki na stole, to jakieś posiedzenie chyba jest bałwaniaste. Cyk, cyk. I cyk. Na kominku.
Był ktoś na zewnątrz?
Ja przeleciałam po zewnątrz.
Dobra, mamy tutaj teraz salon. Chyba już cały zwiedzony. Idę do tej sypialni jeszcze raz.
A tutaj ile ten? Bałwanków? 55 już?
55.
55.
5.
Jeszcze 14.
No nie mogę trafić. O.
A jeszcze przejdę naokoło jeszcze.
No tutaj w tym wiaderku od mopa.
Na zabawkę. Tutaj jesteś?
Siema.
Siema. Hello. Dobra, ten wiaderko. Dobra, tutaj mamy teraz. Gdzieś jeszcze można iść. Perek otworzyć. Można. Tutaj. A, tutaj ktoś jest. To idę na górę wtedy. Czy u góry byliście?
Jest ma.
Ale ogólnie możesz wchodzić w te same pomieszczenia, no bo wiesz, jak to jest.
To bywa właśnie.
Tak.
Trzyma bardziej zoza, mniej zoza.
Większe oczy, mniejsze oczy.
Jedno oko na Marokę. <laughs> Na Maroko.
Szersze oczy. Rok.
Trochę bez oka.
O, mam cię tutaj.
Sprawdzam to małe pomieszczenie.
Bałwanku, wariatku. Jest. Ciekawe ile jeszcze.
A gdzie duszek?
A mamy duszka?
Właśnie jeszcze nie miałem nigdy.
Ej, nie.
Właśnie nie wiem.
Idę wtedy na górę sobie luknąć.
Nie miałem jeszcze nigdy pokoju.
O, korki poszły.
Korki poszły.
Gdzie są?
Chyba za kuchnią, co?
Chyba tak, no.
Jest w sypialni na górze, bo radio tu działa.
A tutaj ten, puszka leży.
Tu sobie chyba gdzieś
Czego puszka?
Leży tu?
krąży. O, w tym jest, na strychu tam, po lewo.
To. Ja jestem na strychu tutaj.
Ile zostało bałwanków, bo mam pod łóżkiem jednego.
Idę sprawdzić.
Weź sprawdź, bo jak to będzie ostatni, to będzie smutno.
Właśnie to będzie nieciekawie. Szafka jest tutaj. Jakby to na strychu.
Zostały jeszcze dwa.
A, dwa bałwany.
To ja mam jednego tutaj. Ja go niszczę, bo jest blisko duszka.
Dobra.
Strzelaj. 54 na 55.
Mam kość. Jeszcze jeden chował tak. Mamy koreczki odpalone, tak? Tutaj zerknę. Tutaj za łóżeczkiem? Nie. Tam jest zimny oddech? W tym pokoju?
Majusia, co tam masz? Jest tam zimno?
A nie, tutaj jest zimny.
Nie, tam jest, gdzie tam. Tam, gdzie jest to łóżeczko.
Tak.
No sorry.
Tutaj.
Blink nawet był, więc tu na pewno będzie.
Tutaj jest. Teraz pytanie, gdzie się skitrał ten nasz bałwanek?
No to czyli jeden został, tak?
Tak, jeden ostatni.
Pytanie, gdzie? Pod stołem. Tutaj gdzieś, albo za drzwiami. Lubią być za drzwiami. Regał, tutaj też ma. Tutaj też nie ma.
Ja bym się nie zdziwiła, jakby to było tam na tym strychu, na tym takim, no tym strychu, strychu i tam u góry jeszcze co ta drabina jest.
No. Bez kitu.
Gdzie u góry? W parapecie gdzieś stoi.
Tak patrzę, nie widzę, no.
Pach w kamerę. Gdzie jesteś? Ostatni. Za zasłonami sprawdzaliście? Tak, nie? Tu, tu. A tutaj? Te. W lodówce. On by powiedzieć w lodówce, mi się wydaje, nie? Najdłużej by się... Nie ma w szafkach też. Pod stołem? Też nie ma. Tutaj? W dole, tutaj gdzieś za kołem. Ale nie, no te... Na każdej mapie to będzie chyba problem z ostatnim tym? Bałwankiem?
Ostatni zawsze jest jeden taki.
Ham.
Masz?
Masz?
Gdzie jest?
Ham, mówię ham, a nie mam.
Aha.
A.
A. <laughs>
Nadzieję robisz.
Właśnie. Gdzie się skrałeś?
Docy.
Docy mamy, tak? Dobra. Nie no, może...
Nie wiem, w wannie popatrzcie na dole może. Tam jest. Ja popatrzę za fotelem jeszcze.
Do pokoju. A tutaj też go nie ma. Za fotelem nie ma u góry. To nie machnie, nic.
My szukamy po kątach, on pewno jest gdzieś na wierzchu.
Ojejku, korki przeładowałem.
Dobra, jestem akurat tu.
Dobra, dzięki.
No nie wiem, nie wiem.
Bałwanku, weź pomachaj do nas może. Jeszcze nam tutaj się...
Na OG trzeba zapytać.
Bałwanek nie chce się pokazać, bo jest za mało łapek w górę. Taka jest teoria.
Chętnie, on nie chce się pokazać, no.
Ej, a w kominku? Nie, kominek chyba jakiś lipny.
Nie, w kominku, na kominku stał, ale w kominku nie miałem. Nie, no to ja idę jeszcze może rundkę zrobię dookoła.
Na spokojnie.
To chodź, przejdziemy się na spacer.
Gdzie jesteś?
No, za domem. W dyniach.
Dobra, ja jestem po drugiej stronie domu. To zrobimy taką rundkę dookoła. Chyba że on gdzieś faktycznie na dachu całkowicie jest. Na narożniku. Aj.
Aj.
Taki on jest. Jaki cwaniak. Siedzi na pewno gdzieś i się śmieje. Nas. Bałwanku.
Tylko pytanie, gdzie? Ej, powinno być jakieś takie pipadło, że jak jesteś bliżej, to wiesz.
EMF-ka na bałwany.
<laughs>
<laughs> I ja nie wyobrażam sobie bez waszej pomocy, nie? Tutaj latać. To jest nieosiągalne.
No, 3 dni, jeden odcinek, nie?
O.
Wszyscy śpią.
Jeszcze jest Tisdale.
Jeszcze większa mapka będzie przed nami. O. Nie widzę.
Tutaj nawet nie ma dobrze lampy, żeby oni się tam...
Nie widzę, nie? Zaraz pójdę po taką mocną latarkę <laughs> teraz zobaczyć. Nie do pomyślenia. Gdzie ty jesteś? Mam!
Gdzie, na dworze?
Tutaj. No. Jesteście bezpieczni?
Jezu, byłam obok.
No. <laughs> Tak? Dobra, to
No.
Ja jestem bezpieczny.
strzelam. Nie mogę trafić. O! Wow!
O, wszyscy na dworze.
Koniec konta.
Wszyscy na dworze jesteśmy, tak? Dobra, co tam nam brakuje przy duszku?
Tak.
Wszystko chyba jest.
Mamy docy?
A to my mamy już ducha?
Znaczy nie, tylko mamy docy tylko tam. Ale w sensie
A.
Aha.
tam w pokoju ducha jest.
Dobra, to idę sprawdzić.
Jakie sanity?
Nie wiem.
74 średnia.
A, to nie tak źle.
Pójdę zobaczyć te orły.
Elektryk?
Orły. Nie, czwórka to była.
Sprawdźmy.
Zaświecił lampę.
Ale możliwe, że będzie piąteczka.
Jeden stopień.
No takie jakieś takie podejrzenie.
Oddaj.
A gadał?
Nie.
Nie gadał. To może czekaj, ze mną pogada jak ten.
Orby są.
A, orby, tak? Docy, orby. Może być wszystko.
Freezingu nie będzie. Ufałki nie będzie.
Dobra, gadam.
Dobra. Jak? <laughs> Zamyka.
Pałki nie będzie, tak?
Nie podglądaj jej.
Piątka.
Aha. Rajczu.
Rajczu.
Dobra.
To ja chyba mam faktycznie cicho grę, chyba muszę to zmienić.
Do tej pory to była najdłuższa mapka. No i też najwięcej bałwanków było. 55 wariatów. Zapraszam do wana, udajmy się na ciepłą herbatkę.
To nieźle.
Macie wszyscy rajczu?
Dokładnie.
Tak.
Prądem.
Zapraszam. Smacznego. Jedziemy. I właśnie teraz kończymy ten odcineczek. Dziękuję serdecznie za pomoc, bo bez waszej pomocy to bym grał chyba z 2 godziny. Trzymajcie się, cześć!
No.